Ok, moi drodzy, co będzie przedmiotem szkolenia Create Your Future? Ono ma tak naprawdę 6 takich głównych elementów, natomiast zaczynamy od fundamentów. Te fundamenty to jest nasza przeszłość, co tam się wydarzało w naszym życiu biznesowym, czyli zawodowym, czy w naszym życiu prywatnym, bo one nas w jakiś sposób ukształtowały. Następnie określimy sobie oczekiwania co do generalnie tego szkolenia, co do tego dnia, co ma być wynikiem właśnie tego dnia, tej pracy. I dalej przejdziemy już generalnie do tego, gdzie jesteś w swoim życiu. W każdej z kategorii generalnie tego życia, które są dla ciebie ważne. Gdzie jesteś, gdzie jest najlepiej, gdzie jest najgorzej, co wymaga poprawy. Nigdy nikt z nas nie ma tak, że wszędzie, w każdej kategorii swojego życia jest idealnie, więc to sobie określimy. A później zastanowimy się nad takim trochę refleksyjnym spojrzeniem, jak będziemy mieli te 80-90 lat, co ma być spełnieniem, co ma być pracą twojego życia, co ma być tym, że właśnie jak już będziemy sobie generalnie na tej końcówce uśmiechniemy się, powiemy, to była dobra robota. No i słuchajcie, później zaczynamy od tego, żeby określić takie podstawowe rzeczy, którymi o dziwo często generalnie też sobie, których ludzie sobie często nie zadają, czyli wartości, potrzeby, określenie na przykład, czy bardziej nam współpracuje lewa czy prawa półkula, czy robimy notatki, wolimy notatki linearne, czy tak jak ja na przykład w postaci map myśli. To generalnie będzie element samoświadomości, czyli generalnie określenia, co ja tak naprawdę lubię, co chcę, co jest moje. I następnie przejdziemy do już tego elementu twórczego, artystycznego. Jeżeli obawiasz się, że nie jesteś artystą, wierz mi, udowodnię ci w krótkim autorskim ćwiczeniu, że takim artystą jesteś. I generalnie pobawimy się trochę, bo cały dzień to będzie tak naprawdę jedna wielka zabawa, która będzie miała dosyć poważne konsekwencje w postaci stworzenia fantastycznego planu na następny twój czas. Nieważne, czy to będzie rok, 5 lat, czy 10, będzie to zależało od ciebie, więc generalnie wejdziemy w ten proces już twórczy i tworzenia generalnie przyszłości, a w przyszłości określimy sobie to, w jakich kategoriach chcesz się poruszać, w jakich kategoriach chcesz, żeby generalnie twoje życie się rozwijało i jak już sobie zaplanujemy to wszystko, no to przejdziemy do sprawczości z kolei, no bo same plany to są tylko generalnie rzeczy na kartkach, później przejdziemy już do realizacji tych celów, bo mnie osobiście zależy na tym, żebym dał tobie ten pomost między tym, gdzie dzisiaj jesteś, a gdzie będziesz, gdzie jest twój cel, gdzie jest twoje spełnienie, szczęście. Ja chcę ci dać ten most, który spowoduje, że jak najszybciej tam dojdziesz. Więc generalnie sprawczość jest jednym z ważniejszych elementów też tego szkolenia. Generalnie ono jest w całości bardzo ważne, bo każdy element nie istnieje bez drugiego i wszystkie się zazębiają. A na końcu, moi drodzy, chcę, żebyście pomyśleli o tym szkoleniu jak o czymś, co będzie takim najważniejszym wyborem, ponieważ dookoła nas jest wiele szczytów, wiele gór, wiele żyć, które możemy zrealizować. I naszym celem 10 maja będzie określenie to, żeby wybrać górę, która jest wasza. Nie waszych rodziców, nie waszych żon, małżonków, chłopaków byłych, obecnych, tylko waszą górę, na którą postanowicie się wspinać i tworzyć fantastyczne, niesamowite, spełnione, szczęśliwe życie. Taki jest mój osobisty cel. Chciałbym wam trochę w tym pomóc, dlatego zapraszam serdecznie. Ja z mojej strony naprawdę dołożę wszystkiego, żebyście mogli szybciej dojść do swojego celu, zrealizować go i dam wam wszystkie narzędzia, których nauczyłem się przez 14 lat i które znam. Serdecznie zapraszam. Do zobaczenia. To będzie fantastyczny dzień.